Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego czerwca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku, w którym będziemy sobie lecieli z skrzyneczką Foxiego. To, co widzieliśmy, czekajcie, odcinek dwa odcinki temu, nie wiem, kojarzy mi się ten mega, mega właśnie mocny traf od tego czasu. Właśnie trafienie tego digielka przez przeciwnika, bo trafił dokładnie tego digielka podczas jednego z naszych odcinków, podczas bitwy, więc to naprawdę było mega, mega mocne wydarzenie, więc my też spróbujemy oczywiście to zrobić. Ogólnie pamiętajcie o najlepszym kodzie na CaseHugu, jakim jest po prostu kod Wowka. Wpisujecie sobie, zyskujecie dwadzieścia procent więcej przy doładowaniu, cztery złote na start, no i możliwość zostania gratisu przy wpłacie właśnie z moim kodem. Dorzucam wam właśnie kilka skinów, y, takich za minimalną tą wpłatę, mm, więc, y, naprawdę myślę, że łatwe po prostu, łatwiejsze będą do trafienia niż reszta, ale ogólnie jest to właśnie koska jeszcze, bajonecik, mm, jest sporo fajnych naprawdę skinów. E, ogólnie, y, to dostajecie właśnie, możecie dostać z mo-, wpła-, przy wpłacie z moim kodem, graci wpłacać można do osiemnastego roku życia, a my, e, czekajcie, sprzedam jeszcze sobie to i dobra, i będzie Fire Elemental mm, jako ostatni skin, e, właśnie trafiony, ok. No i zaczynamy z tym Foxim, zaczynamy z tym Foxim. E, nie będzie to długi opening, nie będzie to naprawdę długi opening, wiadomo, skrzyneczka za szesnaście złotych. Mm, otwieramy po trzy sztuki, mm, więc no nie może być to długie, ale okej, otwarcie, znaczy rozpoczęcie bardzo przyjemne, jak najbardziej. Mm, bardzo blisko był w ogóle Royal. E, ciekawe, czy uda nam się trafić w ogóle Royalka. Ej, rozpieszcza, rozpieszcza nas skrzyneczka Foxy na starcie. Nie jakimiś takimi, wiecie, super najmocniejszymi trafami, ale, e, właśnie takimi dobrymi, takimi dobrymi. No zobaczymy, zobaczymy, jak będzie to dalej się prezentowało. Nie, no dobra, teraz mamy takie już naprawdę słabsze otwarcie. Lecimy po kolejne. Mm, co zobaczymy teraz w ko... Jest Royal! Jest rzadki przedmiot. Jest rzadki przedmiot. Widzowie, co my trafimy? Czy trafimy Digielka? Czy trafimy Digielka? Czy trafimy Huntikosa? Słuchajcie, trafiamy Huntikosa w skrzyneczce Foxy, więc też naprawdę mega, mega potężny traf, z którego jestem mega zadowolony. Więc lecimy sobie z kolejnym. E, Co tutaj uda nam się trafić? Może dostępny royalek? Nie no, bardzo fajnie by było trafić kolejnego na pewno, żeby były ze dwa. Jak będą ze dwa, to już wiadomo, że jest kozacko. Więc no, lecimy, lecimy, próbujemy. Będziemy próbować. E, tych prób nie mamy jakoś super mega dużo, ale może, może właśnie nam siądzie.
Mm, w ogóle na co tutaj można się czaić? Hantikosek mega ciężki był do trafienia, a siadł nam, siadł nam jak najbardziej. Zobaczcie, że, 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 czekajcie, mamy zero zero pięć, nie wiem, to tu jest jeszcze dziesięć razy mniejsza szansa na tego skinka, na koskę, na Huntsmana. No, ciężki traf trafiliśmy, ale może uda się trafić jeszcze coś naprawdę mocniejszego. Nie ma znowu nic rzadkiego. Oj, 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 oj. To nie może tak CaseHug wyglądać. My potrzebujemy trafić coś jeszcze, jed-, nawet monetowych. Zobaczcie, że od czasu Hantikosa nie trafiłem nawet żadnego monetowego skina, więc to już jest niepokojące. Są, dobra, są monetowe skiny, chciałem, to mam, więc to już przyjemne otwarcie jak najbardziej. No i co ciekawe, było też ostatnie, ostatnie, na które nas było stać. Może nie trafiliśmy, może nie trafiliśmy właśnie e, tego Digielka lub kosy, no ale mamy Hantikosa, więc Hantikos mógł naprawdę tutaj potężnie zrobić robotę, no i to jest ostatni skin, więc wyszło ok, wyszło ok, mogło być dużo lepiej. Co by tutaj zrobić? No z taką standardowym dosyć schematem od dłuższego czasu byłoby zrobienie sobie bitwy ze skrzyneczką Foxy, ale ja bym na przykład ją połączył z czymś, no nie? Foxy plus StatTrak, takie, taka połączona bitwa by była. pięć i pięć skrzynek byśmy dali, zespołowe
Żeby wygrać, PaySafe Card napisz, jaka jest twoja ulubiona gra i liczbę od jednego do pięciu.
dwa na dwa, no i lecimy z tym. Lecimy z taką właśnie bitewką. Zespołowe dwa na dwa, mamy pięć skrzyneczek Foxy, pięć StatTraków, no i zobaczymy. Nie było chętnych, e, znaczy też czekałem, nie wiem, z półtorej minuty pewnie coś takiego. Zaczekałem, przez ten czas nie było chętnego, więc postanowiłem, że wystartujemy. Wystartujemy z totalnie losowymi botami. Oj, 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 kurde Royalek, czemu musiałeś przelecieć? Czemu musiałeś przelecieć? No i nie ma nadal nic, kurde Foxy, dajesz, dajesz, chociaż jeden fajny traf w naszej drużynie, bo jak na razie nasza drużyna to jest bardzo kiepska, jest bardzo, bardzo kiepska. Dobra, pierwszy raz mamy lepsze skiny, ale nie takimi, takimi skinami mm, zwycięstwa sobie nie wyrobimy niestety. StatTrakowa skrzynia również nas zawodzi. Nasza drużyna ma gigantyczne problemy, teraz chyba troszeczkę mm, podbudujemy, ale to jest tylko troszeczkę, to jest naprawdę malutkie troszeczkę, więc teraz dwie ostatnie skrzynie StatTrakowe. Niech trafią coś. Dobra, mamy, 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 mamy. Ej, nawet prowadzenie jest, nawet prowadzenie jest, nawet prowadzenie jest. Blisko było Royala, jest to zwycięstwo. Mój przeciwnik również trafia fajnego skina na koniec, więc udało się uratować. Udało się uratować tą bitwę skrzyniami właśnie ze StatTrakiem. Więc naprawdę super opcja. Ja teraz sobie lecę dwa Nightmary, dwa Nightmary naraz. Solo lecę. Solo, dwa Nightmarki. No i co trafimy w Nightmare?
Że kurde, go raz, co ja trafiłem, nie, nie, CaseHug, nie, takich skinów nie rzucaj mi, takich skinów mi nie rzucaj przy tak mocnych skrzyneczkach. Nie, bo ej, dziesięć procent boombox, przemocarna skrzynia. W sumie jakbyśmy od niej zaczęli, albo poszli w, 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 na przykład, słuchajcie, w, now, w opcję, która prowadziła, po, powróciła, czyli w Boroła, czekajcie, dziesięć procent boombox, może być fajna opcja, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Damy sobie tak, dziesięć skrzyneczek, damy sobie zespołowe dwa na dwa, do tego dorzucimy Boroła, pięćdziesiąt pięć procent, sto dziewięćdziesiąt osiem, no i z tego już może być przyzwoita bitwa, widzowie, z tego już naprawdę może być przyzwoita, bardzo, bardzo mocna bitwa, więc spróbuję. Spróbuję tej właśnie opcji z Borowem, no bo w opcji ze standardem, no to bym nie dał rady, bym otworzył, otworzyli mniej skrzynek i totalnie nic by mi nie zostało, więc Borow jest naprawdę tutaj super opcją, tylko już jedynie zostaje nam to, z jakiej strony pokaże się skrzyneczka. Czy rzuci tym dziesięcioprocentowym skinem? No teoretycznie powinna. Nasza drużyna te w teorii powinna mieć dwa super skiny, ich dwa super skiny i powinna wygrać u, ta, która ma lepsze. Ale wiadomo, w praktyce to bywa bardzo, bardzo różnie. My mamy już Hellfire'a, więc super, troll trafia bardzo mocnego skina, ale to jest za mało. Zdecydowanie. I teraz ja? Dobra, super, super, podoba mi się to. Teraz, teraz mi się to zaczyna podobać. Yy, teraz uspa ja mam w fajnym stanie. Okej, field tested i, i, i co tutaj będzie dalej? Ja jestem bardzo ciekaw, jestem bardzo ciekaw, co w tej bitwie jeszcze się wydarzy, bo na pewno to, co teraz się stało, to jest dużo za mało. To jest dużo, dużo za mało. Nasi przeciwnicy totalnie nic nie wnoszą, wnieście jednego skina albo dwa gorsze. Dobra, wnoszą coś, wnoszą coś, więc to może jeszcze podratować tę bitwę. To jeszcze może podratować tą bitwę. Okej, coś tam podratowuję, no i zobaczymy. Ostatnie... Do... Jest! Ja jeszcze z Royalem. Jeszcze ja z Royalem. Super, super. Jeszcze coś z tego. Jest Golden Koi. Coś z tego będzie, widzowie. Coś z tego będzie. Więc naprawdę elegancka bitwa. Mega, mega udana. Yy, pozwalająca nam, kurczę, tutaj wejść na naprawdę już konkretny poziom. dziesięć procent Boombox to jest naprawdę skrzynia robiąca robotę. Kiedy jej nie używamy, zawsze robota jest zrobiona tak jak trzeba. Yy, pięćdziesiąt procent race też w sumie był fajny, ale chyba że też właśnie byśmy z Borowem to zrobili. I to by wyszła w sumie taka trochę metoda, no nie? Ej, wzięlibyśmy tak, e, normalnie, czekajcie, stać nas na trzy skrzyneczki, czyli z Borowem pięćdziesięcioprocentowym byśmy mieli sześć skrzyneczek i, i to by było to raczej, wiecie? E, pójść dokładnie w ten sam sposób, co tam, znaczy kurczę, też nie, e, pięćdziesiąt, czekajcie, pięćdziesiąt.
Okej. Okay. I teraz to by nawet może pięćdziesiąt jeden... Tak, dobra, pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt jeden. No i to już by było to w zespołowym dwa na dwa. Okej, mamy to. Bitwę, którą wydałem wszystko. Totalnie wszystko wydałem na tą bitwę. Co z niej wyjdzie? Totalnie nie mam pojęcia. No ale zobaczymy, no taka metoda z Borołkiem. No Borołka bardzo dawno nie było, szkoda wielka, bo ja ten tryb naprawdę bardzo, bardzo lubię, bo pomaga w wielu sytuacjach, tak dostosować sobie bitwę właśnie pod siebie. I, i mamy Famasika, ale oni mają Digielka Print Streama, więc jest u nich lepiej. Więc teraz mamy prowadzenie chyba, tak jest, mamy prowadzenie. Nieduże, bo nieduże i ja mam coś rzadkiego. Mam coś rzadkiego, czy to jest lepsze niż skin monetowy, moi drodzy, na pewno. No i mamy Atomic Alloya. Atomic Alloy jest teraz w chorej, chora wartość jest tego skina aktualnie. Cyber Security, jakie mocne. Jeszcze teraz pada Uspik Orion. Ja pierdzielę, co my tu robimy? Co my tu robimy, widzowie? To jest potężna, potężna bitwa, która zbliżyła nas do koski tak mocno, że mam nadzieję, że po prostu tego już nie zepsuję i mm, faktycznie pójdziemy po, słuchajcie, koskę. Mm, tylko z czym my pójdziemy po koskę? Z czym my pójdziemy pod koskę? Damy sobie dziesięć Nightmarów. Mm, dziesięć Nightmarów, jeden na jeden. dziesięć Nightmarów jeden na jeden, spróbujemy takiej bitwy. Mam nadzieję, że to będzie wystarczające i mam też nadzieję, że po prostu e, uda mi się wygrać, więc dorzucamy bota trzy, dwa, jeden, zero. Ok, zaczynamy. Zaczynamy tą bitwę i patrzymy na to, co się dzieje. Coś rzadkiego się pojawia niestety. Oby to nie było coś chorego. No i mamy digielka ponownie tego, ja pierdzielę. Drugi raz ten digielek. Jak go nie widziałem chyba nigdy wcześniej w żadnej bitwie, teraz zaczął się pojawiać. Kurde, no i teraz będzie problem, widzowie. Teraz będzie naprawdę duży problem. Hmm, chyba że ja również trafię takiego digielka, chociaż to nie wierzę. No nie wierzę w to, że mi się udało tak mocny skin trafić, bo jeśli by tak faktycznie było, to to by była moja życiowa bitwa. Życiowa bitwa, lepszej bym nie miał. Więc CASEHUG, masz okazję się wykazać. Masz okazję się wykazać i mi tego nie zepsuć. No tak blisko koski byliśmy. Pierdzielony Deagle musiał się pojawić. Ojejoj, mam nieszczęście od tego Deagla. Naprawdę mam nieszczęście mojego, moi przeciwnicy, żeby go trafiali. Dwa Deagielki w ciągu, nie wiem, czterech dni, trzech, pewnie coś takiego. No i patrzcie, co to jest za bitwa. Przecież my tutaj byśmy mieli spokojnie dwie skrzyneczki z kosą, pewnie. Nawet... Nie, trzech by nie było, by brakło trochę chyba. Tak, by brakło. No ale prawie, prawie trzy skrzyneczki z kosą by były. No mamy dwieście dwadzieścia siedem złotych. No kurde, zwątpiłem przez to. No nadeszło zwątpienie. Jedna bitwa i, i mamy zwątpienie.
Oj, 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 co by tutaj teraz zrobić? Co by zrobić? Horusy. Dobra, wjeżdżam z Horusami. Mm, skrzyneczki, które yy, naprawdę bardzo lubiłem, ale przestałem lubić, więc yy, daję im po prostu szansę, żeby po prostu się wykazały. Mm, Okej, sprzedajemy to i w tym momencie powinno mieć być mnie stać na taką bitwę. Mm, I musi być ta bitwa trzyosobowa, przynajmniej optymalnie, nawet to mogło być cztery, no ale trzy fureczki to się jednak troszeczkę cykam i pójdziemy sobie e, po trzyosobową, najwyżej sobie później zrobimy jeszcze jedną e, trzyosobową. Mm, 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 mm. I co to jest za digielek dający mi prowadzenie? Mm, Koz Royal jest, Royal jest, ej, coś z tego będzie, widzowie. Jest szansa. Jest szansa, żeby Horus znowu pokazał formę. Żeby Horus faktycznie pokazał formę. O, tutaj mamy kciuka w górę, jedziemy konkretnie tutaj ziomeczka. Mm, więc mam nadzieję, że uda mi się to bardzo, bardzo mocno zwyciężyć. Ja pierdzielę, będzie, widzowie, będzie, będziemy to mieli. Może nawet kosę, może nawet kosę, żeby tutaj przyfarcić jeszcze z jakimś skinem. Ej, wracamy. Kurda, mikrofon. Wracamy, wracamy, widzowie, wracamy. Ja pierdzielę, jak mi się to udało, to sam nie wiem. No skrzyneczki, skrzyneczki Horus już nawet nie lubiłem, no nie? Tak troszeczkę przestałem ją lubić. A patrzcie, co zrobiła, patrzcie, co zrobiła skrzyneczka Horus. Cudownie, cudownie, bo do koski już naprawdę są niewielkie kroki, trzeba poczynić, więc będzie dziesięć Horusów jeden na jeden. Teraz tylko zwyciężmy tą bitwę. O, to jest... O kurde, jest dogryweczka, jest dogryweczka, widzowie. Tym razem solo tutaj lecimy. Zobaczymy, kto będzie lepszy, kto będzie lepszy. To jest ten gościu z poprzedniej bitwy, z którym przed chwilą walczyłem. No teraz są dużo gorsze skiny niestety, no ale jeszcze mamy sześć skrzynek, więc może coś... O dobra, jest coś troszeczkę lepszego. Pierwszy lepszy skin w tej bitwie się pojawił, ale jeśli to będzie tak wyglądało, to naprawdę będzie mega kiepska bitwa. Yy, więc dawaj, Horus, proszę cię, proszę cię, zrób z tej bitwy już tą ostatnią, yy, po której będziemy mieli wła... Jest, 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 jest! Mamy, mamy Royala. Zobaczymy, co to będzie, co to będzie, co to będzie. Jest Famasik, Famasik w jakim stanie? Jest tele... Dobra, mamy to. Widzowie, mamy koskę, mamy koskę. Jeśli on teraz nie trafi żadnego jakiegoś super, super, mega mocnego Royala, jest, mamy koskę, mamy koskę. Easy, easy zostałaś porobiony, ziomeczku. Dziękuję ci bardzo za bitwę. Tutaj ziomeczek niestety się rozpłakał, no ale taki był jego los, bo koskę jednak udało się zdobyć, a już naprawdę zwątpiłem, już naprawdę zwątpiłem w dzisiejszym odcinku.
czy ta koska będzie, więc pierwsza koska w dzisiejszym odcinku, aż jest jeszcze szansa na kolejną. Nawaja Knife, Crimson Web, no i okej. I sobie jeszcze tutaj polecimy z tym, mamy dwieście pięćdziesiąt osiem złotych, więc dajemy sobie coś takiego. Jedna najmocniejsza eventowa skrzyneczka, bierzemy sobie to. I teraz powinno być mi bez problemu stać na właśnie zrobienie takiej bitwy. I cztery osoby. I cztery osoby. Zaczynamy, słuchajcie, bitwę, która ma szansę dać nam kolejną kosę. Bo tak właśnie mogło być, ale kie-, kiepska bitwa, ogólnie kiepska bitwa. Ta była naprawdę kiepska, mamy dwadzieścia dwa, czyli jeszcze Bombixa na cztery osoby. Bombix nie był ostatnio fartowny, ale może dziś, może w tym momencie Bombix jednak się wykaże. Mamy, mamy, mamy coś z Bombixa, widzowie. Mamy coś z Bombixa, mamy coś z Bombixa, mamy coś z Bombixa, mamy Digielka, mamy Digielka, widzowie. Więc jest zwycięstwo, super, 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 super. Kolejna nadzieja nadchodzi, kolejna, kolejne możliwości się właściwie pojawiają. sto trzydzieści cztery, sto trzydzieści dwa. Os-, znaczy ostatnia, kolejna nadzieja. Jeśli to zwyciężymy na cztery osoby z mocnym skinem, to już będzie naprawdę bliziutko koski. Naprawdę może być bliziutko kos. Czy zdobędziemy w tym momencie kosę? Czy w tym momencie, widzowie, z ile to jest? Jest! Jest! Idzie, widzowie, idziemy po nią. Idziemy po koskę nieubłagalnie. Druga sztuka będzie moja. Druga sztuka będzie moja. Ja pierdzielę, kwarcik konkretnie siadł. Podoba mi się to, podoba mi się to, widzowie, jak najwięcej tego. Więc idziemy, pek, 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 dawać mi tutaj. Czekajcie, pek, pek, zaznaczmy, czterysta. Ej, czy jest taka skrzynka, znaczy są, no nie, to już jest, to już jest pula tych skrzyneczek, których ja nie otwieram, no nie? Czy, czyli nie mam totalnie pojęcia, co w takiej skrzyneczce możemy znaleźć. Dobra, tu jest nasz jakiś skin pocieszenia po bitwach, tutaj też. I, i, i mamy z diamenty, więc przechodzimy sobie do diamentów. I mamy. Mamy kolejną bitwę. Mamy kolejną bitwę i to już wystarczy nawet, nie wiem, jeden na jeden chyba by zrobić. Czegoś tak mocnego to ja zbytnio nie robiłem, żeby tak mocną skrzyneczkę, jedną, dosłownie jedyną, full budżetem pójść w bitwę jeden na jeden. No u mnie takich rzeczy zbytnio nie było przez mój budżet, ale dziś możemy sobie na to pozwolić, więc zobaczmy, czy CaseHug uraczy nas jeszcze jedną kostką. No nie tym razem, jedną kostkę i tak zdobyliśmy, więc jest naprawdę super, więc ja wam, słuchajcie, dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.
Ja widzowie jeszcze w sumie na koniec wziąłem w sumie tą kostkę, więc w sumie czemu by nie nagrać, po co, po co poza odcinkiem. Więc ja tutaj sobie czekam, o jest już oferta wymiany, coś mi wyskoczyło ze Steama. Mm, oczekując, kurde, patrzcie co ja tutaj klikam, wszystko po kolei. Dobra, jest oczekująca oferta wymiany, więc klikamy, troszeczkę internet zamula, accept trade'a sobie klikamy i koska jest moja. Na razie.